Jak razem z Błońskim zrobiłem crashera?
Moi drodzy, jeśli ktoś z was chciałby wesprzeć mój kanał i zostać jednocześnie pozdrowionym na odcinku, możecie to zrobić klikając na niebieski przycisk. Każda osoba, która to zrobi, zostanie pozdrowiona na odcinku. Także co, moi drodzy, bez przedłużania, zapraszam do oglądania. Cześć, siemanka, jestem TeRniZ, witam w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj sobie pooglądamy TikToki wielkiego Don Juana, a raczej po prostu Jonathana Chmielewskiego, czyli Miyo. Tak dokładnie, moi drodzy, znalazłem TikToka Miyo na kanale Kamusia, możecie go znać pod inną ksywą, pod Don Juan. Także co, moi drodzy, zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, piszcie komentarze, a my zabieramy się do oglądania. Dobrze, moi drodzy, jesteśmy już tutaj właśnie na TikToku Miyo. Dużo osób mówiło, że Miyo a Don Juan to nie jest ta sama osoba, a tutaj macie potwierdzenie, ponieważ zobaczcie, gdzie siedzi Miyo. W studiu właśnie Don Juana, także tutaj macie oficjalne potwierdzenie. Także co, moi drodzy, przeglądnijmy sobie wszystkie TikToki, zacznijmy sobie od najstarszego i będziemy tak lecieć do najnowszego. Także pierwszy TikTok, jazda.
Ty, Kuba.
O, Mergani, Mergani.
Ty, Kuba. Co? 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 A.
O, przeczuwam, że tutaj będzie naprawdę zarąbisty remix, bo w końcu to jest Miyo, tutaj musi być coś dobrego, bo on jest profesjonalistą w tym.
A. A.
I to jest wszystko właśnie to, to co, co powiedział e, właśnie Mergani. Tylko że to jest przerobione, nałożone różne efekty, spiczowany głos. To jest to samo, tylko że jako instrument.
Ty, Kuba.
No moi drodzy, wielkie brawa dla Juana, czy tam Miyo, ponieważ naprawdę bardzo dobra robota. Lecimy z kolejnym, a tutaj, moi drodzy, jest to po prostu jak powstał beat. On został tam troszkę w oryginale przerobiony, ale to jest y, na podstawie tego, jak powstał beat do piosenki Kamerzysta Robię Hit. Także zobaczcie sobie, jest to bardzo duże podobieństwo, aczkolwiek tam mała zmiana, żeby to nie było wiadomo, takie same, ale jest to zrobione prawie tak samo.
Jak zrobić hit w pięć minut?
Kojarzycie to? No i teraz to akurat nie będzie to samo.
Słyszycie podobieństwo? Moi drodzy, posłuchajcie tego. Jak słychać, jest to ta sama piosenka, tylko lekko przerobiona. Dobrze, moi drodzy, kolejny TikTok z Kacprem Błońskim.
Siema.
Eee, Luwina.
I uwaga, teraz wkraczam magia.
Siema. Eee, Luwina. Eee, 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 Luwina. Eee, eee, Luwina.
Widzicie, moi drodzy, muzykę można zrobić dosłownie ze wszystkiego. Czy to z takiego, nie wiem, uderzenia w biurko, czy to, nie wiem, powie nawet słowa, ze wszystkiego dosłownie można zrobić muzykę. Tylko trzeba mieć do tego umiejętności. TikTok z Isamu, a raczej z dychą. Lecimy.
Siema, mordo.
Yy, gościu, gdzie, gdzie ty tu wjeżdżasz? Nie, nie, nie kameruj mnie.
Typowy dycha. Jaki bicik fajny.
Gościu! Gościu!
Wbijajcie na Instagram!
Widzicie, to jest... I widzieliście? To było to studio właśnie Don Juana. I teraz... Bo dużo osób właśnie widziałem w komentarzach, że mówią, że Miyo to nie jest Don Juan, a Juan to nie jest Don Miyo. Moi drodzy, no jak tutaj można pomylić? Moi drodzy, tutaj macie oficjalne potwierdzenie, że to jest jedna i ta sama osoba. Dobrze, kolejny TikTok. Tutaj Dom X, zobaczmy.
Ciekawe, kto mieszka w takim ładnym domu.
O! Lexy.
Oh wow. Oh wow. Oh wow.
Ten autotune.
No moi drodzy, świetna robota, gratulacje Miyo, bardzo dobrze. Tutaj widzę kolejny TikTok z merganiem, zobaczmy to.
Z kim można byłoby zrobić hit, co?
Może z Filipem Zabielskim?
Siema, stary. Ty, jaka jest melodia?
La, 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 la. La, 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 la. La, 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 la.
Jaka jest melodia?
La, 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 la.
O, a tutaj jakiś słonik.
A gdyby tak hita zrobił słoń?
Słoń. Uwaga, teraz będzie muzyka. Ja! Co? Jestem w szoku. Ale to, moi drodzy, dobrze brzmi. To był zwykły... Co, co robi słoń? Nie ryczy? To był zwykły dźwięk słonia, a naprawdę bardzo dobrze to brzmi wszystko. Wow, jestem pod mega wrażeniem. Dobrze, kolejny TikTok.
Jak razem z Błońskim zrobiłem crashera?
O.
Krok pierwszy.
Znajome.
Krok drugi. Krok trzeci. Krok czwarty. Błoński.
Crasher, największy polski crasher, największy polski crasher.
Wszystko razem?
Największy polski crasher, największy polski crasher, największy polski crasher, największy polski crasher.
Moi drodzy, jeśli ktoś z was chciał wiedzieć, jak powstał Crasher, tutaj macie właśnie odpowiedź. Właśnie tak.
Hi, สวัสดีครับ from Thailand.
Wow. O. No moi drodzy, tutaj widać, że mamy do czynienia z profesjonalistą, ponieważ no wow, ta robota jest prześwietna. Dobrze, moi drodzy, ostatni TikTok, lecimy. Czy nas coś zaskoczy? Myślę, że tak. Zobaczmy to.
Kwarantanna dzień pierwszy.
Dzień pierwszy. A to już stary ten TikTok, jak dzień pierwszy dopiero.
No moi drodzy, powiem wam, że to jest według mnie jeden z lepszych, albo nawet najlepszy TikTok w Polsce. Mi się mega podoba to, co robi w ogóle e, Johnny, bo naprawdę świetna robota. Miyo, wielkie gratulacje. Jestem pod wrażeniem, także co, to tyle z tego filmu, dziękuję wam za oglądanie, zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał po więcej, piszcie komentarze, a przede wszystkim dzwoneczek na tym kanale musi być kliknięty, ponieważ daje, daje to powiadomienie na ten dzwoneczek. No i co, to tyle, no i co, do następnego filmu, cześć!